No witam, jest następny piękny poranek, 7 lipiec, jestem na samym początku dziewiątego etapu. Dziewiąty etap składa się z dwóch szlaków do wyboru. Ja wybrałem ten dla emerytów, <laughs> czyli 5-godzinny i dłuższy, bo tamten jest wyższy, wchodzi na dwutysięcznik i trwa 3 godziny, ten trwa 5. Ale wczoraj chyba z 3 dwutysięczniki przeszedłem i pierdzielę, wiem jak to jest, więc dziękuję. Tu jestem przy taką, nie wiem, jakaś taka norka, jakiś budynek gospodarczy, ale trochę norowato wygląda. Robię sobie tutaj ryż. Zaraz pokażę w jakim miejscu. Chodzi o to, żeby nie było wiatru. No dzisiaj znowu spałem na skale, ale przy schronisku, na tyłach po prostu, nie? Żeby tam się za bardzo nie wyróżniać. Cóż, zdejmuję kurtkę. Niemieckie matki, niemieccy ojcowie, wszyscy wiedzą, o co chodzi. Cyk, cyk, ale jest bardzo fajna, więc nie ma co tutaj się naśmiewać. Na wieczór służy idealnie. No co jeszcze? Zaraz będę jadł. Uncle Bensa, kurna. Jak to wygląda? No taka właśnie. Jakiś taki budyneczek. Jakiś gospodarczy, nie? Bateria jest słoneczna. One wszędzie tutaj są położone. Nie wiem, jaką to wydajność. Jak na takie słońce, to pewnie bardzo dużo, nie? Właśnie, wschodzące dopiero słońce. Prawdopodobnie te szczyty by mnie dzisiaj czekały, gdybym miał iść tym szlakiem. Nie dla emerytów, ale ja to pierdzielę. Nie, no wczoraj to był terror. Nie tylko wczoraj. I na pewno te szczyty by mnie czekały. Dlatego sobie odpuściłem. O, a tutaj się robi ryżyk metodą żydowską, oszczędnościową. <laughs> Uwielbiam stereotypy. No, że się woda zagotowała, zakryte i tak z 15 minut sobie stoi, aż dojdzie. No dobra. Pozdrówka z etapu 9, dnia 7, dzień 9 wyprawy. No, na etapie 9 taki oto wodospad. Nie wiem, czy będzie coś słychać, co mówię. Ale poniżej tego wodospadu, jeszcze z parę metrów na dół, będzie można się wykąpać. Będzie można się wykąpać. Więc na pewno z tego skorzystam. 7 lipiec. Tak jak mówiłem na początku dnia, Etap dziewiąty, ale ten, jak ja to określiłem, dla emerytów, charakteryzuje się tym, że jest dużo miejsc do pływania i to jest jeden chyba z największych basenów w rzece, jakie widzę do tej pory. Niesamowity. Szkoda, że zacieniony, znaczy godzina jest ta, że jest zacieniony, ale widzę głęboki, no i duży, jak na taki tego. Tu się pieni, ale tu woda piękna, widać płyty pod spodem. Ale tak położone, a nie, nie, tam od razu jest ześlizg. Kurde, no i tu na tej rzece jest, akurat jestem teraz w lesie i ona płynie i ta rzeka z takimi miejscami basenowymi ma z 2-3 kilometry ten odcinek, nie? No i ten to jest naprawdę, kurde. Ja przed chwilą się kąpałem w takim miejscu, w którym w ogóle bez sensu, no ale dobra, bo spanikowałem, że więcej tych basenów nie będzie. A jednak, kurde, zawsze mi brak cierpliwości. Znaczy w sensie jakaś taka obawa, o kurde, lepiej tu, bo już później nie będzie, nie? A to gówno prawda. No nieważne. No i co powiem? Teraz powiem. No, dla odmiany da się z kija pokręcić, bo jest w miarę taka normalna droga. Aha, chciałem powiedzieć, no jest dziewiąty, w trakcie dziewiątego etapu. Siódmy chyba, tak? Lipiec. Kurde, sam nie wiem. Chyba, dobra. W każdym razie dziewiąty etap. No i co? To co pokazywałem, to właśnie ten basen. I ich jest tutaj dużo na tym odcinku. Więc jeżeli ktoś tu będzie na GR20 i chce się pokąpać, niech nie wybiera tego szczytowego, tej szczytowej alternatywy, czyli w sensie idzie się po dwutysięczniku, tylko tutaj, bo jest po pierwsze fajnie się idzie, już w późniejszym etapie, bo od początku zejścia z góry, no to jest taki mocny schył. Kurde, kolejny basen zaraz pokażę. Chciałby się pokąpać, to właśnie ta wersja dłuższa, 4 czy 5 godzinna, bo tamta szczytowa jest 3-godzinna, ale za to jest łagodniejsza i dużo wody i właśnie to jest najważniejsze. Dlatego to wybrałem. No i co? To pozdrawiam z tego dnia, właśnie pamiętam, czy 7 lipiec. Chyba, dobra, nieważne. Pozdrawiam i do zobaczenia dalej. Dobra, to jedziemy, zobaczymy, czy jestem taki twardy. Bo woda jest po prostu tak czysta, że ja pierdzielę, można się kąpać, to jest niesamowite. Głębokość tak jak widać, nie? Tylko że się w tym zanurzyć, to jest gorzej. No. Kurde! Aaaa! Ja pierdzielę!
O kurde! Ale urwał! No to było dobre. Tutaj nie widać, ale można spłynąć na dół. Jeszcze ślizgawa pod koniec. Nie wiem, czy było słychać, ale to jest super, że w tych rzekach można się kąpać. Że nie ma żadnego problemu, tak? No wiadomo, kupa turystów. Ale no w Polsce na pewno byłoby za to słono. Ale to słono do zapłacenia. Dobra, pozdrawiam. Jest chyba 7 lipiec, ale na pewno 9 etap, który jest bardzo łatwym etapem. A jeszcze tu pokażę, jak ona się fajnie ta rzeczka ciągnie. Tam na dół też byłem, żeby zobaczyć, jak wyglądają baseniki. Są faktycznie fajne, ale już zajęte. Tu słońce dopiero będzie w pełni za jakiś czas, to znaczy gdzieś za 5-10 minut. I będzie super pływać i schnąć jednocześnie. Koszulka wyprana na nielegalu, ale co to? Chyba na nielegalu. Pozdrawiam. A jeszcze ja nie mogłem powstrzymać się tej kąpieli. Nie wiem, w Lubuskich mam full tych jezior i rzadko korzystam, ale to chyba tylko i wyłącznie dlatego, że całe życie tam, a tutaj woda jest no zupełnie wyjątkowa i specyficzna. Więc największy basen, jaki odkryłem, to jest taki. Kurde, sosna przeszkadza. To jest jeszcze półtora godzina do ostatniego etapu, do ostatniego odcinka, do końca etapu 9. Taki basen. Tutaj się on ciągnie. I jeszcze jest następna po wodospadzie taka woda. I tu jest głębia taka, że no z 2-3 metry może być, nie? I to się tam ciągnie, ciągnie. No to Hiszpanie się rozkładają. Coś stwierdzili, się wykąpią. Zadali durne pytanie, czy jest hot. No, ale nie może być hot. No, pięknie. No i to jest właśnie taka kładka, która się ciągnie. Kawałeczek i tam już leci. Trzeba podejść z 1000 metrów na 1450 chyba. Albo z 950 na 1450. No, ciuchy się tutaj tego zostawia. Zejście wyglądało w ten sposób. Trzeba bardzo ostrożnie, bo te kamienie są śliskie jak jasna cholera, nie? Ale woda jest po prostu, no zimna, ale jaka... No, jak nurkuję bez maski, bez okularów, wszystko jest tak widoczne, że szok. Tu specjalna plaża, specjalna otworzona, nie? No i dobra, jest chyba 7 lipiec, ale na pewno końcówka etapu 9. Pozdrówka.
No i niebawem zakończenie etapu dziewiątego. Kurna, no nie mogę sobie przypomnieć, czy 7 czy 8 dzisiaj lipiec, ale nieważne. Generalnie tak, chcę powiedzieć, że okolica przypomina od w zasadzie ponad połowy szlaku, połowy tego odcinka etapu dziewiątego, polskie klimaty. Sosny, dużo się szło przez las sosnowy. No i teraz idę przez las to buki są. Oczywiście one kształtem trochę są inne, bo takie bardziej powykręcane, powyginane. Tu jest skała, więc one po prostu nie są w stanie się tak rozwinąć super. Pomimo wszystko i tak wyglądają ciekawie. No, a tutaj się idzie mocno, czy mocno z tego co było, w porównaniu z tego co było, to nie, ale biorąc pod uwagę dzisiejszy odcinek, to idzie się teraz już pod górę, bo tak się schodziło cały czas, ale to jest tylko 2 km, tak. Podwyższenie 500 metrów. Jakoś tak, nie? No i pokażę okolicę, która już niczym szczególnym nie zachwyca po tym, co było na północy, czyli początku GR20. Jeszcze raz przypomnę, jak ktoś by chciał się wybrać, zalecam zaczynać od północy, od najcięższych, jednocześnie najpiękniejszych odcinków, z tego powodu, że no człowiek przyjeżdża jeszcze z entuzjazmem, siłą, wyjedzony w Polsce, no to o, to są te buki, o których mówiłem. No nic ciekawego, no to samo w kraju. No, a to jest ta droga pod górę. No, więc jeżeli ktoś by zaczynał GR20, to najlepiej północy. Taka moja opinia. Cześć. <laughs> Zbiegają ze szczytu, taka duża grupa. Właśnie owiec. A żebym nie zapomniał, no jesteśmy na 9. etapie. Ale śpimy w górach i tak. No nic, jedzą sobie. O, tu biegnie dalej. Tam dalszy i tyle. My będziemy spać tak w górach. Pogoda jest niepewna. Mamy do podejścia dzisiaj z 200 metrów. Tutaj jest takie schronisko, ale sobie odpuszczamy. I no jak nie będzie deszczu, to będzie kurde naprawdę dobrze. Dobra, jeszcze tutaj kozy. Don't worry.
Dobra, starczy. Więc tak, etap dziewiąty zakończony, jutro 10.